Witam wszystkich ponownie w moich starych truskaweczkach. Tu jest akurat na początku ta ośmioletnia, co przegrała wojnę z perzem. Niestety 2 dni pod rząd był mróz i straciłem, można powiedzieć, 90% zbiorów. Przynajmniej jeżeli chodzi o pierwsze kwiaty, czyli te najlepsze truskawki. Wszystko zmarzło. Czarne środeczki. Niestety 2 dni mróz był pod rząd. 90% strat. Tą ośmioletnią starszą odmianę ominę. Pójdziemy do tych młodszych, bo te to truskawki nie są na handel, tylko dla mnie, na konfitury, na soki, na dżemy, na koktajle. Natomiast na handel dla ludzi mam te młodsze, 5-letnią i 2-letnią. Tam niestety jest to samo, gdzie się nie zatrzymam. Wszystko czarne. Czyli 95% zmarzło. Znaleźć żółty pąk jest ciężko. Czy jeden przed chwilą minęliśmy? Jeden był. Wszystko czarne. Więc tak wygląda sadownictwo, rolnictwo. Pracujesz 10 miesięcy, żeby coś mieć. Przychodzi mróz, wszystko kosi. Dobra, jesteśmy w odmianie certyfikowanej, czyli Zenga Zengana, Elkat i Honej. I zobaczcie Państwo, wszystko zmarzło. Piękne krzaki, piękne truskawki poszły. 2 dni pod rząd był przymrozek przez 2 godziny po minus 2 stopnie. Tu jest Honej. Boże, albo Dukat, już się mylę. Kurde, już się naprawdę pomyliłem. Tutaj na 100% wiem, że jest Elkat. Też wszystko zmarzło. Wszystko ciemne. Gdzie nie popatrzymy. Proszę, wszystko piękne krzaki. To byłoby multum truskawek. Ogromna ilość, bo bardzo o to zadbałem. Jak widać, idzie się załamać. Tu jest Zenga Zengana, 2 rzędy na zbliżeniu. Wszystko czarne. Czyli nawet ta certyfikowana też takiego mrozu nie przetrwała.
Gdzie się nie zatrzymamy, wszystko czarne. Nie ma w ogóle praktycznie żółciutkich pączków, czyli zdrowych truskawek. O, są dwa. Dwa tu przetrwały, trzy, sorry, trzy tu przetrwały. A tak, wszystko czarne. Mówię, 95%. Teraz moje truskawki z flancy z 10-letnich z flanca z 10-letnich truskawek po dziadku. Czyli tutaj ten kawałek. I też jest jeden, drugi ocalał, a tak, wszystko czarne. 95% strat. Gdzieś zatrzymamy. Czarno. Czarno. Idziemy dalej. Myślałem, że chociaż na końcu coś przetrwa. Czarno. Jest jeden. Więc niestety załamka, załamałem się totalnie. Nie spałem całą noc. Bo o tym dowiedziałem się już wczoraj. Jest po prostu tragedia. Teraz może powiem od razu szybko jedną rzecz. Jak to wygląda z pomocą dla rolników. Bo media to pięknie nagłaśniają. Jak to rolnicy mają pomoc. W miliardach podają kwoty, a nie powiedzą, ile jest na hektar. Chcę Państwu powiedzieć, że mniej więcej kilka lat temu, nie pamiętam, który to był rok, straciłem 80% zbiorów, 95% wiśni, 70% truskawek, nie, 80% truskawek, 70% jabłek. No to wiadomo, nie miałem z czego żyć. I na 4 hektary dostałem odszkodowania, znaczy pomoc od państwa 2,5 tysiąca złotych. Taka jest pomoc od państwa, 2,5 tysiąca złotych. No to teraz dam komuś z miasta te 2,5 tysiąca i niech przeżyje przez 10 miesięcy. No bo liczę, że 10 miesięcy non stop się pracuje na te 2 miesiące. W cudzysłowie oczywiście można odpocząć, w cudzysłowie. Bo w tym roku miałem, w zeszłym roku miałem tylko miesiąc przerwy. Tutaj się dowiadywałem, pomoc jest 500 zł na hektar. Tu jest 0,3 hektara. Wszystko zmarzło, gdzieś nie zatrzymamy. To jest 0,3 hektara, więc pewno dostanę, podzielić na 3, może 170, niecałe 200 zł. Więc żyć nie umierać. Mogę dać, proszę, komuś 200 zł, niech przeżyje sobie przez 10 miesięcy. Proszę bardzo. Dostanę za to 200 zł. Gdzie z hektara jest od 5 do 10 tysięcy złotych. Teraz najważniejsze. Obrotu, nie zysku. Od 5 do 10 tysięcy złotych myślę gdzieś mniej więcej jest. Przynajmniej ja tak mam przy swojej wydajności. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Druga sprawa, ubezpieczenie. I to jest chore. Ktoś powie, trzeba było się ubezpieczyć. Jak się ubezpieczyć? Zysk z hektara mam od 3 do 7 tysięcy złotych. Zależy od roku. A ubezpieczenie na hektar kosztuje 5 tysięcy złotych. Już nieraz chciałem się ubezpieczyć. 5 tysięcy na hektar, gdzie mój roczny zysk, nie przychód. Powtarzam. Czyli czysty zarobek, mój roczny zarobek z tego gospodarstwa to 25 tysięcy złotych. A 5 tysięcy kosztuje na hektar. Czyli musiałbym zapłacić za całe gospodarstwo niecałe 25 tysięcy złotych, bo mam 4,8 hektara. Więc to jest po prostu chore. O tym właśnie chciałem Państwu powiedzieć, bo straty są, jak widać, ogromne. No gdzie się nie schylę, o jest jeden żółciutki. Gdzie się nie schylę, jest wszędzie czarno. Jak chciałem powiedzieć, jak wygląda pomoc dla rolnika, jak wygląda ubezpieczenie. Czyli po prostu sadownicy, rolnicy są traktowani jak śmiecie, nie mają żadnych praw. Żadnych, totalnie nie mają gdzie się zwrócić, nie ma żadnej instytucji, do której mogą zwrócić się o pomoc. Jedyne co uruchamiają to kredyty klęskowe. Po cholerę mi kredyt klęskowy. Ja nie chcę żadnego kredytu. Ja chcę móc się ubezpieczyć i po prostu jak już, to niech będzie jakakolwiek ta pomoc od państwa, tak? No niech to będzie chociaż, nie wiem, 2000 na hektar, a nie 500 zł. No ludzie, no 500 zł? Jak już mówią o tej pomocy, to niech powiedzą, ile dają na hektar. Bo to jest po prostu absurd. Bo gdyby to naprawdę były jakieś normalne pieniądze, chociaż 2000 na hektar, to bym nic nie powiedział, ale 500 zł? 2,5 tysiąca dostać na prawie 5 hektarów? Więc tak to wygląda. Tu też się schylę. Wszędzie, wszędzie jest czarno. Piękna moja plantacja poszła. Zostanie mi pewno z 10%. No bo to jeszcze wiadomo będzie kwitło, więc te nowe pąki wszystkie powinny być już dobre. To właśnie chciałem Państwu przekazać, że jako sadownik nie mam żadnych praw, nie mogę się ubezpieczyć, nie mogę zrobić nic i żadnej pomocy od Państwa nie dostanę, bo te 500 zł mogą sobie wsadzić wiadomo gdzie. Już nie będę używał brzydkich słów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia.